Witajcie, moi kochani, we wtorek. C5 właśnie przygotowana do zdjęć. Chciałem z takim apelem do Was, ponieważ często kontaktujecie się z nami, szukacie takich samochodów 15-17-letnich z przebiegiem poniżej 100 tysięcy. No niestety ciężko, ciężko takie samochody zdobyć. Jest to niemalże niemożliwe, ale... A nie, czekaj, czekaj, mamy taki samochód. Słuchajcie, chciałem Wam zaprezentować Citroena C5 z 2008 roku z silnikiem 1.8 benzynka w stanie praktycznie idealnym jak na ten rocznik i z przebiegiem tylko 99 tysięcy kilometrów do samego końca udokumentowanym.